Z Kunowa uratowali ludzkie życie. Świadczy to o tym, że nauka nie idzie w las, tym bardziej jest mi miło, że mogliśmy prowadzić zajęcia w tej szkole z pierwszej pomocy i coś zapamiętaliście z tych zajęć. Oczywiście jeszcze pani, która również była na naszym szkoleniu, szkoliła, prowadziła zajęcia, kontynuowała te nasze szkolenia w swojej pracy w szkole i w imieniu nas, ratowników, chcieliśmy Wam przekazać takie pamiątkowe, ale bardzo potrzebne zestawy do ratowania ludzkiego życia. To jest maseczka do sztucznego oddychania, rękawiczki. Na pewno Wam się przyda i na pewno już wiecie, jak z tym postępować, jak tego użyć.
Jesteśmy pewni, że w dorosłym życiu będziesz podążała tą samą drogą. Życzę zatem Tobie i Twoim bliskim wszystkiego najlepszego, samych sukcesów, wiele radości i spełnienia wszystkich marzeń. Z wyrazami szacunku Ireneusz Ożdżyński.
Wychowałem dwie córki od maleńkiego, od Bercika. No widzę, że mój czas nie poszedł na marne. Bardzo jestem dumny z tego, że posiadam takie dwie córki wspaniałe.
Ja służę w policji ponad 20 lat. Jeszcze nie słyszałem o takim przypadku tak dobrej, skutecznej, fachowej, wręcz profesjonalnej podjętej akcji ratowniczej przez osoby w tak młodym wieku. Jesteście przykładem dla wielu swoich rówieśników, a szczególnie dla osób dorosłych. W związku z powyższym chciałem na ręce waszych rodziców złożyć listy gratulacyjne.